Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam po bardzo długiej przerwie. Nie nagrywałam dla Was długo i tu chcę Wam wyjaśnić, że po prostu ten czas był mi potrzebny, bardzo był mi potrzebny na taką regenerację, na znalezienie troszkę można powiedzieć nawet i samej siebie, tak, w tym wszystkim. Także bardzo było mi potrzebne zdystansować się, odsunąć się, słuchajcie, od takiej dużej aktywności, tym bardziej, że właśnie czytania ogólne naprawdę są dosyć wyczerpujące energetycznie. No, czasami nawet potrafią bardziej zmęczyć niż czytania indywidualne. Dlatego, moi drodzy, naprawdę ten czas takiego wyciszenia i dużo mniejszej aktywności był mi niezmiernie potrzebny. Ja się cieszę, że mogę tutaj z powrotem teraz do Was wrócić, mogę coś dla Was nagrać. Tak, wracamy, moi drodzy, z czytaniami tygodniowymi. No i zobaczymy, kochani, co to właśnie w tym tygodniu dla Was astrologia, no i oczywiście też moje karty przygotowały. Drodzy moi, przypomnę, czytanie na nowy tydzień, 27 październik, 2 listopada 2025. W tym tygodniu, słuchajcie, zmienia się bardzo mocno energetyka, zmienia nam się wibracja też numerologiczna, bo zmieniamy miesiąc, kończy się październik, zaczyna się listopad. No i niechybnie, słuchajcie, zbliżamy się też i do końca roku. No i niesamowite tutaj energie nam wszystkim towarzyszą.
Nikogo, słuchajcie, te energie nie ominą. No i za chwilkę o tych energiach Wam tu opowiem. Drodzy moi, przypomnę, że to będzie czytanie ogólne. Ono może, ale nie musi z Wami rezonować i pamiętajcie, drodzy moi, że ono nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, że nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych, takich przewrotowych, słuchajcie, decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli takie czytanie tutaj gdzieś z Wami rezonuje, w jakimś stopniu odzwierciedla Waszą sytuację, moi drodzy, no to okej, w porządku, ale no, zawsze warto się tutaj pokusić o jakąś taką indywidualną odpowiedź, indywidualną wskazówkę. I pamiętajcie, moi drodzy, że jeżeli właśnie macie do podjęcia jakieś takie bardzo ważne życiowe decyzje i potrzeba Wam wsparcia w kartach, w astrologii, to warto wtedy, słuchajcie, pokusić się o czytania indywidualne. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku. Moi drodzy, tam macie podany WhatsApp, Messenger i również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się, słuchajcie, numer telefonu, pod który jest też podpięta aplikacja WhatsApp. Kochani moi, no i oczywiście jeśli chodzi o tą rezonację, no to pamiętajcie, że energia nie zna czasu, miejsca i przestrzeni. Pewne energie, które tutaj dla niektórych z Was zaprezentuję, może już gdzieś się tutaj przewijały w poprzednim tygodniu, może być to takie przesunięcie, będą w następnym. Pamiętajcie, no po prostu takie jest prawo energii. Drodzy moi, co więcej, zachęcam do zapoznawania się z czytaniami specjalnymi. One są w zakładce czytania specjalne. Zachęcam Was również, słuchajcie, do przejrzenia tego, co Wam tam prezentuję na dole w opisie filmiku. Zachęcam do zapoznania się z informacjami na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc listopad. No i zobaczymy, co tam jeszcze więcej mi się uda, słuchajcie, umieścić dla Was na kanale. No i tak, kochani moi, co się dzieje na niebie? Na niebie dzieje się dużo, mamy mnóstwo skorpioniej energii. Słońce w znaku Skorpiona, Merkury w znaku Skorpiona i Mars w znaku Skorpiona. Słuchajcie, <laughs> to są takie, bym powiedziała, złowieszcze trochę informacje, złowieszcze wieści, ale dla kogo? No przede wszystkim, moi drodzy, dla tych, którzy próbują kimś manipulować. No właśnie, dla tych, którzy próbują kimś manipulować i dla nich to są złowieszcze takie, słuchajcie, energie, dlatego że dodatkowo Pluton, który jest władcą znaku Skorpiona, znajduje się w tej chwili w Wodniku.
Kochani moi, to jest właśnie czas poszukiwania sobie jakichś nowych miejsc, poszukiwania sobie nowych obszarów do życia. Zatem ci wszyscy, którzy są w jakichś trudnych układach, w jakichś trudnych relacjach osobistych, rodzinnych, moi drodzy, jak i również zawodowych, i zwłaszcza ci, którzy są wykorzystywani energetycznie, ci, którzy tutaj są pod jakimś takim pręgierzem, gdzie ktoś wymusza coś na nich, kontroluje, chce zagrabiać ich energię, nie tylko chce, ale zagrabia i to dzieje się czasami lata całe, no to, moi drodzy, to są właśnie dla nich złe wieści tutaj, bo ci uciemiężeni podnoszą głowę i spokojnie, spokojnie nabierają sił i niestety ewakuują się z takich sytuacji, więc mamy tutaj taki czas właśnie szykowania się do czegoś nowego w swoim życiu, do odchodzenia od bardzo toksycznych relacji, od dziwnych historii, od dziwnych układów. Moi drodzy, to jest czas uwalniania się właśnie, uwalniania naszej własnej indywidualnej energii spod kontroli jakichś układów karmicznych, spod kontroli jakichś kontraktów, spod kontroli innych właśnie ludzi, którzy poprzez tego typu właśnie umowy, kontrakty próbują wymuszać na kimś jakieś posłuszeństwo i tego typu sprawy. Słuchajcie, także czas jest to niesamowity. Tworzą się tutaj nowe więzi, będą się tworzyły. To jest czas, kiedy przygotowywuje się człowiek do eksploracji jakichś nowych obszarów pracy nad samym sobą. Mało tego, też te nowe obszary się pojawią, dlatego że ludzie będą odłączali się od pewnych toksycznych energii. Zatem, moi drodzy, jeżeli nie mamy już toksyka, czy toksyczki, czy jakiegoś toksycznego środowiska, toksycznej pracy już nad głową, nie inwestujemy naszej energii w to, no to, moi drodzy, mamy nowe zasoby, pozyskujemy po prostu nowe zasoby, nowe obszary, nowe przestrzenie. Więc będzie czas na właśnie tworzenie nowych więzi, po to, żeby aż tam w 2026 roku, słuchajcie, bo to są takie energie, które się tutaj tak mocno zawiązują, po to, żeby w 2026 roku kompletnie, zupełnie co innego robić, gdzie indziej i z kim innym. To jest cały czas jeden i ten sam, słuchajcie, proces uwalniania i odkrywania nowych obszarów, nowych obszarów emocjonalnych, nowych obszarów duchowych. To jest czas właśnie tworzenia się nowych więzi, pozbywamy się wszelkiego rodzaju trudnych, dziwnych misji, słuchajcie, jak byliśmy obciążeni jakąś misją, że będziemy tutaj kroczyć z pochodnią wiedzy, tak, między jakimiś toksykami, no to już, moi drodzy, te właśnie misje tutaj zostają zakończone. My jesteśmy zwolnieni już z takich misji, będą się pojawiały zupełnie nowe obszary, gdzie będziemy mogli się czym zająć? Ano samymi sobą, własnym rozwojem, nowymi zdrowymi relacjami, nowymi zdrowymi układami w pracy. Właśnie, moi drodzy, temu bardzo mocno sprzyja ta energia Skorpionia, tak, od Słońca, Merkurego i Marsa. Mars, słuchajcie, praca zawodowa, planeta 40-latków. No i to jest, w jaki sposób się tutaj odnajdujemy w świecie. Merkury również, słuchajcie, komunikacja, Słońce to całe ja, moja energia, moje jestestwo, więc mocno, mocno, słuchajcie, tutaj te energie sprzyjają zamykaniu, zakańczaniu i wypalaniu. Po co? Po to, żeby właśnie powstały nowe obszary, nowe miejsca w nas, żebyśmy odzyskali kontrolę nad tym, co nam się wydawało, że nie jest nasze. No właśnie, wydawało nam się tylko, że to nie jest nasze poprzez właśnie różne układy toksyczne, chore relacje, moi drodzy, toksyczne układy zawodowe, osobiste, rodzinne, a nawet i jakieś przyjaźnie, tak? No, nagle się może okazać w najbliższym czasie, że te przyjaźnie to są tylko po prostu pseudoprzyjaźnie. Zatem tydzień dynamiczny, sprzyjający też właśnie takim refleksjom i temu, żebyśmy bardzo mocno koncentrowali się na sobie, bardzo mocno właśnie koncentrowali się na zbieraniu sił, na wychodzeniu z takich układów. Tydzień, słuchajcie, jakich wiele nie było dotychczas. Zobaczymy, co w takim razie te energie kosmiczne przyniosą tutaj dla poszczególnych znaków, co się tutaj w kartach będzie działo, jak karty będą taką energię tutaj dla Was, moi drodzy, sczytywały. A ja Was teraz zapraszam właśnie na czytanie z kart dla każdego poszczególnego znaku, kochani moi, i do usłyszenia przy Waszym znaku osobistym. Moje drogie byki, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu tygodniowym. Nowy tydzień, 27 październik, 2 listopad 2025. Zobaczymy, co tutaj w kartach dla rezonujących ze mną byków. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujący ze mną byki. Nowy tydzień, 27 październik, 2 listopad 2025.
Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie byki, macie kartę króla, nie, rycerza, przepraszam. Rycerza buław. No, rycerz buław to jest ciekawa istota, zaraz zobaczymy, o co tu chodzi, moi drodzy. To są może i młodzi ludzie, to są może też jacyś przyjaciele, ale też i słuchajcie, jakaś chęć zmian, albo człowiek, który po prostu no, jest taką wieczną zmianą, sam dla siebie i dla innych też. I zobaczymy, o co tutaj może chodzić z tym naszym rycerzem buław, bo on jest bardzo ciekawy. Taki tutaj jest tranzytowiec, on może tutaj właśnie tranzytować wasze życie. Zaraz zobaczymy. Poprosimy karty uzupełniające, dointerpretowujące, rezonujące ze mną byki. A ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie byki, macie kartę wizyty. A więc właśnie, może chodzić o pewnego rodzaju jakieś zablokowanie. Tu może chodzić, moi drodzy, o pewnego rodzaju nawet jakieś uzależnienie, więc możecie być uzależnieni emocjonalnie od jakiejś sytuacji, uzależnieni od jakiejś osoby, bądź osoba jakaś jest tutaj, słuchajcie, uzależniona. Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. Jakieś uzależnienie, zablokowanie. Szósteczka buław. Drogie moje byki, może ta energia Was samych dotyczyć. Tak, ale też może osoby, z którą tutaj gdzieś, ha, ha, ha. Słuchajcie, same buławy, same buławy, a więc tydzień ognisty. Powiem szczerze, to może wyglądać tak, jakby ktoś zapalił zapałkę i ona bardzo szybko się zapaliła, rozpaliła, spaliła, zwęgliła i koniec. Więc słuchajcie, działania będą tutaj dosyć szybkie w tym tygodniu. Widzę wychodzenie z pewnych jakichś blokad. Widzę wychodzenie z pewnych sytuacji, drodzy moi, no, w których tkwiliście z pewnego jakiegoś przyzwyczajenia. No i zaraz sobie tutaj porozmawiamy na ten temat. Kochani moi, szóstka buław oraz karta podarunku. To jest ogólna energia tego tygodnia. Dostaniecie jakieś wiadomości, dostaniecie jakieś listy, kochani moi, ale warto sprawdzić, warto przeczytać dokładnie wszystko, o co tutaj się rozchodzi. Możecie dostać jakieś umowy do podpisania, możecie dostać właśnie jakieś listy, możecie dostać jakieś wiadomości. Jeżeli będziecie podpisywali jakieś umowy, to sprawdźcie, moi drodzy, wszystko dobrze i dokładnie. Czy aby coś nie piszę tutaj takim małym, drobnym druczkiem, bo tutaj też mogą być właśnie jakieś takie haczyczki, które mogą Was na coś tutaj naciągnąć, zaciągnąć, zatrzymać, przytrzymać i to może mieć po prostu tutaj jakieś swoje drugie dno. Zatem, moi drodzy, właśnie na jakieś drugie dno czegoś.
tej propozycji, czy to zawodowej, czy jeszcze jakiejś tam innej, jeżeli macie na przykład, nie wiem, chcecie się gdzieś tutaj, nie wiem, wyprowadzić, przeprowadzić, chcecie zmienić mieszkanie, dom, może coś w tym stylu, no to moi drodzy, właśnie trzeba tutaj na to wszystko bacznie zwrócić uwagę, dlatego że oferowane Wam jakieś umowy, kontrakty, czy właśnie składana Wam jakaś oferta, ona tutaj czymś dziwnie pachnie, więc trzeba to sprawdzić. Kochani moi, no a jeżeli chodzi o kwestię relacji, no to cóż, ja powiem, że będą się tutaj wyjaśniały sprawy. Jeżeli chodzi o kwestię relacji, będą się tutaj wyjaśniały sprawy. Są jakieś byki, które może są przyzwyczajone do jakiegoś pewnego specyficznego wzorca relacji osobistej. No i wy tutaj, <laughs> moi drodzy, no będziecie ten temat sobie wyjaśniać w sobie, tak? Będziecie gdzieś tam się może od tego wzorca odłączać, oddzielać. No pamiętajcie, to jest też okres poszukiwania w sobie jakichś nowych obszarów, odkrywanie w sobie jakichś też nowych obszarów, poprzez to, że pozbędę się czegoś i nagle odkryję, że ja mam tutaj dużo przestrzeni, o właśnie, na przykład robię porządki w domu, więc może się tak okazać, że pozbywam się czegoś i nagle okazuje się, że ja mam tutaj mnóstwo miejsca w tej szafie, jak powyrzucam rzeczy, których nie noszę. O, coś w tym stylu, moje drogie byki. Więc tutaj możecie właśnie też pozbyć się czegoś, pozbyć się jakichś przyzwyczajeń, pozbyć się jakichś emocji, nagle stwierdzicie, że macie bardzo dużo obszarów, bardzo dużo możliwości, macie bardzo dużo przestrzeni, na przykład na nową relację. Widzę też, słuchajcie, no właśnie informacje, które dochodzą do Was, wyjaśniają się tutaj jakieś sprawy, jakieś historie trójkątowe, jakieś prawdziwe intencje kogoś, kto ewentualnie tutaj chciałby z Wami wejść w relację. Te sprawy Wam się tutaj, moje drogie byki, wyjaśniają. One się w tym tygodniu po prostu klarują, więc przychodzą wiadomości. Dla jednych będzie to potwierdzenie, że tak faktycznie ktoś kompletnie nie wart uwagi, a dla innych będzie potwierdzenie, że jest wart uwagi, tak? Że nie ma tutaj nic gdzieś tam za uszami, jest wszystko, słuchajcie, w porządku. No taki to po prostu jest tydzień, więc wyjaśnienie i wyjaśnienie. Jeżeli dotychczas niepewność zamykała obszar na przyjęcie czegoś nowego w życie, no to Wy tutaj właśnie będziecie tej niepewności również się, słuchajcie, pozbywali. Ciekawy tydzień, ciekawy tydzień. Jeżeli też chodzi o jakąś pracę zawodową, słuchajcie, praca dla innych, na rzecz innych, no tutaj są jakieś byki, które mogą dostać jakąś nową propozycję, jeżeli właśnie chodzi o kwestię pracy zawodowej, zwłaszcza dla tych byków, które u kogoś pracują albo dla kogoś jeszcze pracują, czy z kimś macie jeszcze jakieś kontrakty, jakieś umowy, coś takiego. Możecie nawet być na własnym rozrachunku, możecie być na jakiejś takiej umowie, tak? Niekoniecznie jako typowy pracownik, ale moi drodzy, no tutaj właśnie widzę jakieś zmiany, zwłaszcza te byki, które niekoniecznie są może zadowolone z poziomu wynagrodzenia, które otrzymujecie.
Czwórka buław oraz karta wdowca, moi drodzy, to są szanse tego tygodnia. Ho, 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 słuchajcie. Macie szansę, moi drodzy, domknąć przede wszystkim przeszłość i osiągnąć tutaj jakiś niesamowity sukces w związku z tym. Możecie domknąć tutaj jakieś sprawy związane z nieruchomościami, możecie tutaj domknąć jakieś sprawy związane z może z jakimś właśnie domem, z czymś, co ma jakąś, nie wiem, działeczkę, ogródek, coś, jakieś otoczenie, jakiś płot, coś w tym stylu, kochani moi, więc tutaj te sprawy macie szansę domknąć, macie szansę powyjaśniać te tematy. Widzę u Was też, moi drodzy, u niektórych zamknięcie jakichś toksycznych relacji, układów osobistych, domykanie tego. Domykanie też, słuchajcie, jakichś dziwnych współprac zawodowych, zwłaszcza tam, gdzie była po prostu jakaś ogólna taka toksykologia, gdzieś ktoś kogoś czymś, nie wiem, okłamywał, tak, wykorzystywał, więc tutaj tego typu sprawy widzę. Moi drodzy, tu jest też pozbycie się braku jakiejś gotowości. Więc tak, możecie się pozbywać osób, które nie są gotowe na coś w życiu, wejść z wami w relacje, jakieś były historie, tu się klekoczą za nim, za nią, za wami, za kimś tam jeszcze, tak? Więc brak tej gotowości, więc pozbywanie się osób, które nie są po prostu gotowe, nie są gotowe również wejść z wami w coś, w jakiś układ, w jakąś współpracę, w jakieś sprawy osobiste, ale również sami z siebie, od siebie będziecie się pozbywali braku gotowości, będziecie zamykali jakieś takie wlokące się za wami toksyczne historie, finansowe również. Jeśli się boicie tutaj, że gdzieś coś mi się nie uda, bo finanse, bo coś, więc też właśnie takie pozbywanie się pewnych takich niepewności. Pozbywanie się, słuchajcie, raz, że i toksycznych układów, toksycznych osób ze swojego otoczenia, toksycznych wspólników, koleżanek, kolegów, szefów i tak dalej. Przede wszystkim gotowość, czyli pozbywanie się ludzi niegotowych, jak i również z samych siebie, z własnego wnętrza. Będziecie się pozbywali tej niegotowości do wejścia po prostu w coś nowego w życiu, tak, do realizacji. Wolne związki tutaj widzę, słuchajcie, widzę jakieś zamieszkiwania, widzę jakieś przeprowadzki, widzę domykanie spraw majątkowych również, słuchajcie, widzę domykanie spraw związanych z jakimiś spadkami, tak, zwłaszcza jeżeli one dotyczą męskich członków waszej rodziny. No i dobrze, słuchajcie, no i tak, a jeżeli też jeszcze ktoś miał jakieś problemy z nałogami albo był uzależniony, właśnie był od czegoś uzależniony, miał jakieś nałogi, to ja też widzę tutaj jakiś sukces. Więc wy się pozbywacie jakiegoś nałogowca, bądź sami też ze swojego życia pozbywacie się nałogu, ciągłego na przykład wracania, powracania do tej samej sytuacji, bądź do tej samej osoby.
Jakie macie zagrożenia w tym tygodniu? Moi drodzy, karta trójki buław i karta duchownego. No czy to są zagrożenia? Powiem szczerze. Ja mogę powiedzieć tak, że co Wam przeznaczone, to będzie za przeproszeniem na drodze rozkraczone. I w ostrzeżeniach tutaj jest taka informacja, że nie uciekniecie czemuś, nie uciekniecie przeznaczeniu, moi drodzy. Trójka buław to jest brama, to jest przejście, zostawiacie coś za sobą, idziecie po coś nowego. Duchowny mówi, że tak czy inaczej niestety jakiś etap się zamyka, jakiś etap się zakańcza, musicie coś podsumować, musicie zrobić jakieś bilanse, musicie się z czegoś rozliczyć, musicie rozliczyć się z przeszłości, musicie rozliczyć kogoś. I koniec, niestety, moi drodzy, nie ma tutaj odwrotu. Karta tutaj ostrzega Was przed tym, abyście robili sami sobie krzywdę. O co tu chodzi? Bo w trójce buław, moi drodzy, Wy musicie być przyjacielem samych siebie, stanąć po swojej własnej stronie. I tu karty przed tym właśnie ostrzegają, żebyście nie przestawały być po swojej stronie, nie przestawały być przyjacielem samego siebie, samej siebie, moi drodzy, w tym tygodniu. To bardzo ważny tydzień, zwłaszcza duchowny. No tutaj pokazuje na konieczność emocjonalnego, również i fizycznego, i mentalnego, jak i również takiego materialnego rozliczenia się z czymś, z przeszłością i tyle. To jest nieuniknione, moje drogie byki. No tak, no, karty ostrzegają, mówią o tym, że co los ma tutaj zdziałać, to i tak po prostu zdziała. Możecie się temu opierać, możecie się temu sprzeciwiać, możecie temu próbować przeszkadzać. No niestety nie za wiele Wam się to uda. Nie wskóracie, moi drodzy, nic nie wskóracie, bo domknąć się pewne sprawy tutaj muszą i tyle. Karty tylko przestrzegają przed tym, żebyście nie były wrogami dla samych siebie. Tak właśnie też te sytuacje, w których czasami byłyście wrogami dla samych siebie, kiedy same sobie robiłyście krzywdę, tkwiąc w dziwnych układach, one się po prostu będą zamykały. Zwłaszcza jeżeli ktoś był przyzwyczajony do specyficznego modelu związku lub sam też po prostu specyficznie się w tych związkach zachowywał, tworzył pewien specyficzny model, miał specyficzny model partnera, partnerki, to się wszystko, moi drodzy, tutaj musi zamknąć, zakończyć. Ja widzę po prostu bardzo głęboką zmianę, przemianę w tym tygodniu. I też dla takich byków, które, uwaga, dawały wiecznie szansę komuś, dawały wiecznie szansę jakiemuś człowiekowi, wiecznie dawały szansę jakiejś osobie, no i niestety was to bardzo raniło, tak? Albo dawałyście właśnie szansę, no, że może coś się jeszcze tu stanie, może coś, albo dajecie szansę jakiemuś projektowi zawodowemu, może jeszcze coś, może jeszcze coś. A niestety, moi drodzy, to miało być tylko na jakiś czas w waszym życiu, miało was czegoś nauczyć, mieliście się czegoś tutaj dowiedzieć o samych sobie i pójść dalej. Czyli co? Koniec z niepewnością. Wszystkiego dobrego, moje kochane byki. Zapraszam za tydzień.